To znaczy, są objawy, prawda, czyli tak u niektórych jest ból głowy, ból mięśni, ból stawów. Ja tak miałem, bo przecież ja to przez to przechodziłem. I wtedy mamy coś, co musimy koniecznie zrobić, bo to mamy to takie, no już te objawy. W takim przypadku koniecznie trzeba tak, brać często witaminę C. To już naprawdę w tym przypadku nie ma znaczenia, jaka ona jest. Oczywiście najlepsza jest z jakimś ekstraktem, e, najlepsza, bo ona się lepiej wchłania. Witamina C ma to do siebie, że jak jej dużo weźmiemy, od razu nie wchłonie się. Jej trzeba brać niewiele. Co to znaczy niewiele? No, na przykład pół łyżeczki, płaską łyżeczkę. To w ukrytych terapiach część pierwsza opisałem to bardzo dokładnie, jak ją stosować. O właśnie widzisz tutaj, Andy, pokazujesz nam to, jak po prawej stronie ten taki, o ten właśnie, o, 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 o leczeniu COVID dziewiętnaście. Ten po prawej stronie masz mój filmik.
Mhm.
Widzicie? To godzinę nawet tam mówię. O leczeniu COVID dziewiętnaście i wzmocnieniu, nie, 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 nie to, niżej.
Zielony, zielony.
Nie to, nie, nie, nie zielony, nie to, wróć z powrotem.
Mm. O, tu już widzę, widzę. Tutaj to jest to.
Wróć z powrotem, o tak. I ten brązowy, o to, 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 o to, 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 to.
Dobrze.
Tak to. Mhm. Ale no, to nie, nie, nie puszczajmy tego teraz, bo ja tylko podsumuję to o leczeniu COVID dziewiętnaście i wzmocnieniu układu odpornościowego. A więc na samym początku, kiedy nas coś złapie, to trzeba te pół łyżeczki <coughs> wy, wy, wytestować i brać mniej więcej co godzinę, co trzydzieści minut, aż do wystąpienia lekkiej biegunki. Wtedy nie wolno przestawać, brać cały czas, ale zmniejszyć ilość tej, co żeście do tej pory brali.
Mhm.
Bo tak jak opisałem w pierwszej części ukrytych terapii,
Jurku, ilość czy częstotliwość? Zmniejszyć ilość czy częstotliwość?
nie, częstotliwości nie zmniejszać. Zmniejszamy ilość i cały czas jedziemy, tak jak to pokazano, musimy doprowadzić do wysycenia naszego organizmu witaminą C, a tym znakiem mówiącym, że wysyciliśmy nasz organizm, jest powstanie lekkiej biegunki. To wszystko wam tam opisałem.
Mhm.
Dzięki Andy za ten, za ten link, bo tutaj zobaczcie, Andy włożył ten link na BitChute i tam macie ten filmik, możecie sobie go w wolnej chwili obejrzeć. Druga sprawa niezwykle ważna w takim momencie jest taka, że jak zaczynamy mieć lekką biegunkę, to zmniejszamy troszeczkę ilość tej witaminy, utrzymujemy częstotliwość tak, żeby doprowadzić do tego momentu, kiedy Już biegunka nie występuje, albo takie, no ona nie, nie musi wystąpić, ale już nam się tak chce do toalety. No to wtedy na tym trzeba zatrzymać. Chodzi o to, żeby doprowadzić do takiego wysycenia, ale bez wywoływania biegunki. Następnie, jeżeli was coś chwyci, tak naprawdę z góry pojedzie i zaczniecie mieć tego typu objawy, to wtedy e, ja biorę tak, biorę, no nie mam tu, bo nie byłem przygotowany, ale tam macie opisane, biorę buteleczkę witaminy D trzy Visanto i tak mniej więcej dzielę ją na pięć części i wypijam sobie te, to tam będzie po, po trzysta czterysta tysięcy jednostek, bo w całej buteleczce jest około milion trzysta tysięcy.
Mm.
Ja nieraz w jakichś tam programach to wypijam całą tą buteleczkę, te milion trzysta tysięcy i, no i mówię, no przecież mnie to nie, nie zabije. I wtedy taką ilość witaminy, o właśnie ta D trzy tam po lewej stronie, taką ilość tej witaminy spożywamy w takich ilościach, ale przez około pięć sześć dni. Ok? Nie dłużej, to jest bardzo ważne, pięć sześć dni. Bierzemy wtedy również, kiedy podejrzewamy złośliwość tego, tego patogenu, bierzemy coś, co zatrzymuje replikację tego patogenu, zatrzymuje w naszym organizmie. I o, dzięki, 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 już mamy tutaj, o, tak to wygląda, o, widzicie. I mamy jeszcze, Andy, mamy takie coś, nie wiem, tu na zielonym tle, to ja nie wiem, czy ja to zobaczę.
A,
Olive.
ja ci...
Widać?
Nie, no to przebija, przebija niestety. Ja, ja pokażę to na twojej stronie, nie?
Przebija, tak? Dobra, to jest Hytolive, to jest Hytolive.
A,
No, przebija bardzo mocno, tak.
to jest, to jest to, to jest to.
To jest, to jest Hytolive, tak.
O, to, to właśnie dostałem od ciebie e, wczoraj.
<laughs> Fajnie.
Wczoraj.
Dlaczego? Dlatego, że w tym preparacie właśnie, oto, to, to właśnie oto, to jest produkt hiszpański, to nie jest produkt polski. W tym preparacie są zawarte substancje, które numer jeden hamują replikację wirusa, <laughs> powiedzmy to, użyję tego słowa, bo bardzo nie lubię go teraz, na poziomie komórkowym. Numer dwa, to ułatwia wprowadzenie cynku. Na przykład, nie wiem, czy ten cynk akurat jest tam widoczny, ale weźcie sobie, kupcie jakikolwiek tam cynk, jakieś tam dwadzieścia pięć pięćdziesiąt miligramów. Ja mówię w sytuacji awaryjnej.
Tutaj w przypadku tego Hytolive, tego, tego hiszpańskiego produktu, to ułatwia wprowadzenie cynku do komórki. To jest niezwykle ważne, bo cynk tak niechętnie do tej komórki wchodzi, ale jak mu pomożemy tymi, tymi substancjami znajdującymi się właśnie w Hytoliwie, bo to, to są substancje z, ze świeżo, ale to podkreślam, to muszą być świeżo, nie mogą być magazynowane, oliwki, liście z drzewa oliwkowego i tak dalej. To wtedy te substancje ułatwiają wprowadzenie tego cynku do komórki, a to zaburza P H komórki. To, to, to jest działanie cynku. Zaburza P H i wtedy ten patogen nie może się rozwijać. Druga niezwykle ważna rzecz.
Jurku, Jurku, ja mam um, cynk z magnezem połączony. Czy mogę też magnez z cynkiem?
Tak, można, można.
To...
Chodzi mi o to, że ten preparat, on również powoduje zwiększenie produkcji glutationu. Drodzy Państwo, w przypadku tego typu infekcji spadek glutationu oznacza stany zapalne w mózgu nawet. To nie będziemy w to wchodzić, bo to jest dosyć skomplikowane. I druga sprawa, która w takim przypadku, kiedy naprawdę zachorujecie, nie, to jest witamina P bajkalska. Tam ona też jest taka. Co to jest ta witamina P, P bajkalska? To jest złożenie takiego, takiej substancji, ona się nazywa arabinogalaktan i dihydrokwercetyny. Dlaczego to jest ważne? Kiedyś robiłem na moim Facebooku omówienie, jak kwercetyna natychmiast hamuje tego in, typu infekcję. Wiecie dlaczego? Bo wiemy o tym, już tu świat krzyczy o tym, że jak mamy no, ten patogen i na nim jest to białko, prawda? To białko szczytowe, kolcowe, S-protein, to ta proteinka, ona wchodzi przez receptor A C E dwa do komórki i, no, i zaczyna się proces chorobowy. Natomiast kwercetyna, dihydrokwercetyna, o właśnie tutaj tak jak widzicie, ona blokuje ten receptor. Po prostu. I już to białko kolcowe, o właśnie, bardzo dziękuję, tutaj jeszcze coś takiego, może mi się to uda pokazać. Jeszcze sekundkę tylko przyło-, przełączyć się muszę na, o tu, o dobra, bo teraz ja widzę was.
Jeszcze, jeszcze raz pokaż, jeszcze raz pokaż.
Mhm.
O, dobra, widzicie?
Tak, tak.
I, i teraz tutaj te produkty zawarte w tym, w tym produkcie, w tym suplemencie, one powodują zablokowanie tego receptora. I dlatego, jeśli złożymy to razem, wszystko teraz, weźmiemy sobie to, pi-, Pijemy tą witaminę C. I co jest jeszcze ważne? Słuchajcie, nie ma patogenu na świecie, nie ma takiego patogenu na świecie, który by oparł się działaniu jodu. A więc w Stanach Zjednoczonych możecie sobie kupić coś, co się nazywa iodoral. Pisze się to dużą literą I, I, O, Doral, iodoral.
Mhm.
To możecie kupić. W Polsce jest to absolutnie nielegalne. Za to się idzie do więzienia, za zastosowanie, za sprzedaż tego. I w tym momencie dodacie trochę tego magnezu, bo on jest potrzebny do ochrony mózgu. No, ja to wszystko wyjaśniam tam w tych moich filmach.
Mhm.
I w tym momencie stosujecie jeszcze jedną bardzo ważną rzecz. Numer jeden. Nie o, tak, tak, to jest nielegalne w Polsce, ho, ho, ho.
Dlaczego jest nielegalne?
Dlatego, że nie może być w żadnym preparacie, zgodnie z przepisami, nie może być więcej niż sto pięćdziesiąt mikrogramów jodu pierwiastkowego, a więc to jest dla muszki owocówki. I wszystko, każdy preparat, który by miał więcej w Polsce niż sto pięćdziesiąt mikrogramów, a więc ilość, kurczę, śladowa, jest uważany wtedy taki preparat za lek i bez zezwolenia, jeśli ktoś sprzedaje, to mu grozi dwa lata więzienia. Za takie coś.
Aha.
Ale wracam teraz do tego. I w związku z tym stosujecie troszeczkę tych, tych substancji, o których ja wam powiedziałem, nie obniżacie, broń Boże, temperatury, jeśli taką temper- jeśli w ogóle macie, bo to nie obniżacie temperatury. I następna rzecz, dużo wody z solą. No to cały mam rozdział właśnie tam o tej, o tej wodzie z solą, żeby było odpowiednie nawodnienie.
Je, chcecie, że, chce, chcecie, żebym pokazał, jak ja robię sól, ja, solankę z soli himalajskiej?
I pamiętajcie,
Ja przyniosę, przyniosę, zaraz wam pokażę.
dobra, dobrze.
Dobrze, dobrze.
I teraz pro, proszę popatrzcie, następna niezwykle ważna, ważna rzecz, to jest węgiel drzewny. Węgiel, po prostu węgiel drzewny. Wiecie, o co chodzi. Dlaczego? Dlatego, że w tym momencie, kiedy chorujecie i, a, i y, wasz organizm usuwa produkty rozkładu tych toksyn, to to wszystko idzie przez wątrobę, żółć do, do przewodu pokarmowego i jest usuwane. Żeby nie doszło do reabsorpcji tych toksyn, trzeba zastosować węgiel, zwykły węgiel aktywowany drzewny i wtedy pijecie sobie co pięć sześć godzin taką łychę tego, tego węgla i ten węgiel po, pomaga wam usunąć te toksyny, bo one potrafią poprzez to krążenie, bo Jest tak, że jak żółć wypływa z wątroby, ona trafia do dwunastnicy, jedzie sobie aż potem do jelit i potem ona jest z powrotem reabsorbowana.
Mhm.
Czyli mamy to krążenie takie żółci w naszym organizmie. Żółć krąży. Część jest wydalana, tak, ale wtedy może dojść do ponownej reabsorpcji tych substancji toksycznych i będziecie mieli problem. I dlatego właśnie ten węgiel, on usuwa dalej do jelita grubego te produkty rozkładu, te toksyny, no i już. Natomiast